Yy, witam Państwa bardzo serdecznie, Magdalena Rutkowska i dniówka, dniówka dnia codziennego. W tym przypadku, proszę Państwa, dniówka dnia czy energetyka dnia szesnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, poniedziałek. I proszę Państwa, już mi się buzia e, śmieje, dlatego że ostatnie dni w zasadzie od trzynastego, czternastego pełnia, piętnastego niedziela nie były najłatwiejszymi dniami. Natomiast dzisiaj mogę zrobić uf. E, dzisiejszy dzień powinien być bardzo dobry. I proszę Państwa, pomimo, że jeżeli byśmy popatrzyli na astrologię, no po pełni to księżyc maleje, więc no i maleje nasza energia. Ja bym powiedziała guzik, prawda? Akurat dzisiaj nasza energia może wzrastać. Dlaczego nasza energia może wzrastać? Dlatego, że proszę Państwa, jesteśmy pod wpływem jedynki z dnia, miesiąca i roku. Czyli pomimo, że księżyc po pełni, to my możemy rozpoczynać nowe rzeczy, proszę Państwa. Z tym, że bym powiedziała takie rzeczy, yy, które wcześniej przemyśleliśmy, do których się wcześniej przygotowaliśmy. To, o czym mówię w zasadzie w całym wrześniu, to bardzo często mówię, że we wrześniu, szczególnie od czternastego, powinniśmy porządkować swoje życie yy, i emocjonalne, wewnętrzne, i życie takie wokół siebie, przedmioty, bo zbliżamy się do nowego roku numerologicznego. Ja to powtarzam do zmiany now-, lat numerologicznych, jak zdarta płyta, bo wiem, że nie, niektóre osoby oglądają codziennie energetykę, a niektóre z doskoku, więc wybaczcie mi Państwo, y, że jeżeli cały czas mówię, może nie cały czas, ale często mówię o zmianie lat numerologicznych, ale właśnie dzisiaj, szesnastego września, jedynka z całości, dobry początek do jak gdyby takiego rozpoczęcia pracy nad sobą i nad swoją przestrzenią, y, oczyszczaniem swojej przestrzeni. I w zasadzie można by było rozpisać dzisiaj, nie wiem, robię porządek w garderobie, jutro robię porządek, y, w kuchni, a pojutrze gdzieś tam, a jeszcze kiedyś zagłębiam się, y, i, i, i w siebie, y, i, i jak gdyby staram się poczuć poprzez medytację na przykład, y, w jaki sposób powinnam zmienić otoczenie wokół siebie, może sama siebie zmienić. Więc jak gdyby okres czyszczenia, od dzisiaj też można zacząć oczyszczać i, swój, i swoje mieszkanie, i siebie samego, aż do Nowego Księżyca dwudziestego ósmego, albo skorzystać z takiego profesjonalnego oczyszczania u mnie. Nie będę już o tym mówiła, jak ktoś będzie chciał, niech sobie przeczyta na mojej stronie w w w kropka tarot myślnik warszawa kropka p l. Natomiast, proszę Państwa, właśnie do takiego czyszczenia emocjonalnego jest bardzo dobry dzień. I proszę Państwa, bardzo dobry dzień też do rozpoczęcia diety, tak? Diety albo jakiegokolwiek oczyszczania energetycznego naszego ciała, naszej duszy, bo jedynka i siódemka z dnia, więc bym powiedziała super. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, dzień neutralny, Raczej nawet jeżeli kochamy drugą osobę, która jest przy nas, to bym powiedziała, możemy, możemy no, nie czuć takiej potrzeby bycia blisko, bo będziemy czuli potrzebę właśnie takiego uporządkowania swojej przestrzeni. <clears throat> Jeżeli jesteśmy osobami tak zwanymi singlami, prawda, i byśmy chcieli kogoś poznać, to bym powiedziała, no siódemka z dnia, może, może przez internet, przez podróż, yy, i jakiś początek konwersacji może być ok, natomiast niekoniecznie dzień na spotykanie. Zdrowotnie e, raczej neutralnie. I zobaczymy, co nam powiedzą karty tarota na dzień dzisiejszy, z jaką kartą powinniśmy dzisiaj popracować. szesnastego września, karta dziesiątka pucharów. No powiedziałam, że do spraw uczuciowych neutralna karta, ale dziesiątka pucharów jest pozytywną kartą rodzinną, uczuciową, daje takie poczucie bezpieczeństwa. Być może dlatego nie będziecie Państwo może się rozwijali w tych sprawach, bo całym sobą będziecie czuli, że jesteście w przyjaznym otoczeniu, otoczeniu swojej rodziny. Przy tej karcie, gdyby była jakaś potrzeba jakichś takich rozmów wyjaśniających, oczyszczających może energię związaną z rodziną, relacjami rodzinnymi, może rodzicami, dziećmi, braćmi, siostrami. <coughs> Przepraszam, to na pewno jest do tego dobry dzisiejszy dzień. I afirmacja na dzisiaj: dziękuję za moje spełnione, radosne życie. Czyli dziękujmy za to, że mieszkamy w Polsce, za to, że mamy wodę w kranie, za to, że y, jesteśmy wyedukowani i za to chociażby, że mamy co jeść. Proszę Państwa, powodów do dziękowania jest mnóstwo. Kiedyś zrobię program o dziękczynieniu i wdzięczności. Jest to mój ulubiony temat, bo przez dziękczynienie, dziękczynność i wdzięczność możemy naprawdę bardzo zmienić swoje życie. I jak gdyby pracując właśnie z wdzięcznością czy dziękczynieniem za to, co nas spo-, spotyka, możemy naprawdę otworzyć się na mnóstwo błogosławieństw na nasze życie, czego Państwu z całego serca życzę. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia jutro, siedemnastego września.